Przed chwilą spotkałam kilkoro z Was i dostałam jedzeniowy prezent. Test jedzenia od widzów. Picie z Chupa Chupsa, ale edycja jakaś mega kwaśna. Uwielbiam kwaśne rzeczy, a tu jest kwaśne. To jest kwaśne, to jest blueberry, to jest Chupa Chups i to jest gazowane. Jakby zaczynamy z grubej rury, ale dziesięć na dziesięć. Żelki, frytki. Kocham żelki, kocham frytki, testujemy. Pachną gumą balonową. Czy to są... Okej, jestem głupia. To jest napisane bubblegum. Patrzcie to! To się da nawet wyciągnąć i są takie słodziaśne fryteczki w kartoniku. Trzeba tylko sprawdzić, czy da się robić balony. Ja nie umiem robić balonów, ale da się. dziesięć na dziesięć! Po raz kolejny w dzisiejszym teście. Jadalne pieniążki, smak dzieciństwa. Jak smakuje pięćset euro? Czy ja w ogóle muszę przyznawać jeszcze ocenki? Dziesiątka. Picie mango z jakimiś takimi glutkami w środku? O, to są kawałki kokosa. Kocham mango. Tu ma taką słodką chmurkę. Test. Mega dobre. Tu dałabym jedenaście.